dziesięć powodów, dla których początkujący inwestorzy nie są w stanie uzyskiwać wysokich stóp zwrotu, z którymi także borykałem się i ja. Powód numer osiem. Brak wiedzy na temat obsługi platformy inwestycyjnej. Platforma inwestycyjna powinna być Twoim sprzymierzeńcem w inwestowaniu. Dzięki niej możesz czasami uzyskać bardzo fajną przewagę, jeżeli znasz dokładnie wszystkie jej funkcje i możliwości, jakie oferuje. Dlatego poznanie wszystkich zalet platformy inwestycyjnej, zwłaszcza takiej bardzo zaawansowanej, która, które na przykład wykorzystuje się często do inwestowania na rynkach akcji, obligacji, ale także i może być rynkach walut i rynkach kontraktów terminowych, powinieneś mieć w małym paluszku. Powinieneś dokładnie wiedzieć, do czego każda funkcja służy i zastanowić się, czy ona w jakiś sposób może pomóc Ci w Twoim inwestowaniu, aby uzyskiwać wysokie stopy zwrotu. Ja na początku swojej kariery inwestycyjnej nie zwracałem uwagi na pewne funkcje, które jak się później okazało, gdybym prędzej wykorzystywał, mógłbym dużo wcześniej zacząć uzyskiwać jakieś wysokie, czyli ponadprzeciętne stopy zwrotu. Dlatego ucz się, poznawaj platformy inwestycyjne, z których korzystasz, bo uważam, że jest to bardzo ważne, aby później swobodnie poruszać się po rynkach finansowych, a co za tym idzie, uzyskiwać wysokie, czyli ponadprzeciętne stopy zwrotu. Jeżeli chciałbyś uzyskiwać więcej takich ciekawych porad na temat inwestowania i e, także dowiedzieć się, w jaki sposób takie wysokie stopy zwrotu się e, uzyskuje, to obserwuj mnie po więcej.